Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj będzie się działo dosyć dużo z racji, że jest godzina dziewiętnasta siedemnaście i przed chwilą wyszedł bardzo ciekawy zawodnik w S B C, którego bym się w ogóle nie spodziewał, że wygra, ale wyszedł Paul Pogba dziewięćdziesiąt pięć. Ta karta wygląda tak soczyście i tak pięknie i po prostu tak idealnie się wkomponuje do naszego składu, że trzeba go zrobić. Naprawdę śmieszne wymagania. Skład osiem cztery i osiem osiem za taką kartę to jest, to jest, to jest promocja tak naprawdę, więc ale zanim jeszcze do niego przejdziemy, musimy zrobić malutki kontencik Team of the Season z Ligę, a jak dobrze wiecie, są trzy karty z Ligę, które chcemy trafić e, i nie ukrywam, że gdybyśmy trafili jedną z nich, to prawdopodobnie nie wiem, czy nawet bym zrobił Pogbę, więc zobaczymy. W każdym razie zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Robimy, robimy, słuchajcie, Team of the Season z Ligę. Mam nadzieję, że trafimy naprawdę albo Benka, albo Mbappé, albo Neymara, bo serio, na bardzo na nich liczyłem, kiedy, kiedy były tocy z Ligę, niestety się nie udało, więc może tym, może, może tym razem, może tym razem. Okej, także moi drodzy, mamy to osiemdziesiąt cztery ratingu, sześćdziesiąt siedem nawet zgrania, dwa zgrania więcej, bo w sumie czemu nie, mamy lipiec, przypomnę, mamy lipiec, także przepalamy, przepalamy te karty. Chciałem tego Mendiego w sumie użyć z, z paczką Icona, ale wiecie co, jak już jest taki Pogba do zrobienia, to zróbmy chociaż jedną kartę z tego Summer Hit, bo zrobiliśmy tylko Dembele tak naprawdę, więc ten Pogba tak mi się idealnie wpasuje, że naprawdę musimy go zrobić, ale zanim zrobimy Pogbę, to trafimy sobie jeszcze Ben Yeddera, albo Neymara, albo Mbappé. Także jeden z tych trzech, proszę Państwa, drogie E A Sports, bym naprawdę serio poprosił także. Zobaczmy, flagę Brazylii bym poprosił. Nikt się nie spodziewał Thiago Silvy, Brazylia z Ligę, oczywiście, ale to karta dziewięć pięć przyda się na przypałkę, tak, no mimo wszystko też trochę patrzyłem pod tym kątem, że jak nie będzie to Neymara, albo Mbappé, albo Ben Yedder, to żeby to był jakiś wysoko oceniony, żeby właśnie był do przepalenia taki Thiago Silva, bardzo dobrze, przyda się. Także mieliśmy Totsika, który był z Brazylii, był z P S G, znowu trafiliśmy w ogóle Thiago Silva, to już jest któryś raz, kiedy go trafiamy, więc przezabawnie. Okej, czyli najdroższe wyzwanie o Pogbę właśnie zostało ukończone. Przepalimy Thierry'ego Henry'ego, którego trafiliśmy niestety. Jest to dobra karta, ale mamy lipiec. No jednak mimo wszystko jest to najlepsza ikona, jaką trafiłem. Aczkolwiek to nie jest Cruyff, to nie jest Ronaldo, to nie jest Eusebio, to nie jest Pele, to jest z całym szacunkiem Thierry Henry, którym nie będę grał. Resztę kart przepalamy, także pierwsze wyzwanie zrobione, jeszcze, jeszcze musimy zrobić to osiem cztery, ale najpierw otwórzmy paczkę, w której miejmy nadzieję, że trafimy co najmniej kartę osiemdziesiąt cztery, żeby mieć, wiecie, coś, żeby przepalić. Są ekrany, bardzo dobrze, czyli co najmniej osiemdziesiąt trzy, może nawet walkout, bardzo dobrze, jeszcze lepiej. Kto to jest? Z Argentyny? Czy to jest Dybala znowu? No, żeby się znowu Dybala trafiłem. To jest Benedetto, jaki on ma overall? To jest pytanie na dziś. osiemdziesiąt cztery. Okej, chciałem osiem cztery, mam osiem cztery. Może być karta osiem cztery. No i ostatnie wyzwanie również ukończone, osiemdziesiąt cztery ratingu, siedemdziesiąt pięć zgrania. No i moi drodzy, Paul Pogba Summer Hit został skończony, słuchajcie, został skończony. Kosztował mnie on jakieś dwieście tysięcy monet, więc nie wiem, ile on kosztuje domyślnie, ale generalnie wydaje mi się, że za taką kartę, mimo że jest lipiec, warto. Piękna karta, naprawdę, piękna karta. Dawno nie grałem Pogbą, powiem wam szczerze, jestem ciekaw, jak się będzie nim dzisiaj grało. No i co? No hi, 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 trzymajcie kciuki, żeby się po prostu dobrze nim grało, bo grałem nim y, chyba jakoś na początku FIFA mniej więcej, był naprawdę spoko, więc mam nadzieję, że będzie sobie dawał radę jako S P K, obok oczywiście Lotara. No i dobra, słuchajcie, jeszcze tylko została nam jedna paczka do otworzenia, w której pewnie nic nie będzie, ale jak już nam dają, no to niech będzie dwanaście kart, cztery złote, sześć rzadkich i może jakieś... O, ekrany, okej, okej, może walkout nawet. Hmm? Aj. Portugalia, napastnik to jest, pojęcia nie mam kto, Paulinho, także chyba sprzedawana to jest paczka, mam nadzieję, że to jest sprzedawalna paczka, to jest sprzedawalna paczka, także dziesięć koła, bardzo mnie to cieszy. No i dobra, słuchajcie, lecimy do fut Champions, zagrałem sobie meczyk, bo delikatnie mówiąc nie idzie mi najlepiej. Generalnie mamy bilans dziesięć sześć chyba? dziesięć siedem. Mam już tak, lekko mówiąc, wylane na te fut Champions, że co ma być, to będzie. Mam nadzieję, że wbiję G dwa, że mi się uda, że będzie mi się <laughs> chciało tak naprawdę. Ndombele zagrał u nas ile? Zagrał mm, dwieście dwadzieścia cztery spotkania. Fajna karta, ale jak mi dają Pogbę, który ma pięć sztuczek, cztery słabszej nogi, no to, to przepraszam pana Ndombele, ale Paul Pogba.
Potężny.
Generalnie uznałem, że ra-, raczej wolę grać Messim na prawym skrzydle, bo no Ben Yedder to nie ten, nie ten etap FIFA chyba mi się wydaje. No naj-, naj-, najwyżej będzie z ławki wchodził. I co ciekawe, zagramy za chwilę tysięczny mecz Neymarem. Słuchajcie, tysiąc spotkań tym Neymarem. To naprawdę nie spodziewałem się, że będzie jakakolwiek karta w moim klubie, która przekroczy ten próg. I to jest właśnie Neymar. Karta, którą zrobiłem w... Jezu, nie pamiętam, w lutym chyba nawet, albo w ma-, nie, chyba lutym. Piękna, piękna historia z tą kartą, to już jest legenda na tak naprawdę tego klubu. No i co? No i myślę, że możemy zagrać sobie mecz. Mecz chyba to jest mecz o Silver jeden, jeśli się nie mylę, także niech ten tysięczny mecz Neymara będzie wygraną i niech to będzie Silver jeden, bo zasłużył. No i oczywiście debiut Pogby, no to, to jest, to jest również, również ciekawa rzecz. Więc dobra, słuchajcie, lecimy. Gram z Polakiem. Jakie, jakie były szanse na to, że zagram z Polakiem? Duma Krakowa, czyli może ktoś obok mnie, czyli może będziemy mieli dobre łącze. De Bruyne czerwony, to mnie troszkę martwi. Toty, Toty, Tots, Van Dijk. Ajajaj, no dobra, mam nadzieję, że <laughs> mimo, że jeśli jest moim widzem, to go pozdrawiam oczywiście, ale mam nadzieję, że nie będzie zbyt tryhardowo, bo jednak Silver jeden jest mi potrzebny, także do boju. Neymar jako jubilant, chyba tak się mówi, albo solenizant, nigdy nie odróżniam, powinien tutaj nam pomóc zdobyć Silver jeden, także wiem, że to nie jest jakaś wygórowana ranga, ale to jest jakiś tam, wiecie, mały cel, który trzeba spełnić w tym odcinku, także lecimy. Zobaczmy, Kevin De Bruyne, na niego trzeba będzie właśnie uważać. Diego Carlos, dziękuję Ci serdecznie. I cyk, Paul Pogba, pierwszy kontakt z piłką, miejmy nadzieję, że Pogba naprawdę, on ma niesamowitą petardę w nodze, więc mam nadzieję, że nam pomoże. Czy ja zmieniłem taktykę? Oczywiście, że nie zmieniłem. Dajcie mi ogólnie znać, czy robiliście jakieś S B C o Toca czy coś, bo ja naprawdę chciałem zrobić mnóstwo tych S B C o Tocy, tylko że problem jest taki, że już nie mam kart. Tak się wyczyściłem z tego klubu. Teraz jeszcze jak zrobiliśmy Pogbę, to już w ogóle, to już nie mam nic. Ale mam nadzieję, że było warto, że Paul Pogba, no nie ukrywam, jest to... Mam z nim miłe wspomnienia, kiedy jeszcze grał w Juventusie, no niestety to już chyba nigdy nie wróci, ale, ale najważniejsze, że go teraz mamy. I zobaczmy, Pogba, co zrobi Paul Pogba?
Na razie sobie zaczekajmy, może ktoś tu się pojawi do gry. Lotar. Spróbujmy sobie uderzyć Lotarem, ależ mu naszła ta piłka! Lotar, Mateos, Mathaus, co kto woli, na jeden do zera w dziesiątej minucie spotkania. Także wydaje mi się, że udane. To jest w ogóle asysta Pogby, warto wspomnieć. Także piękne uderzenie Lotara, który no to jest naprawdę, jeśli, mam, jeśli miałbym na jakąś kartę wydać milion siedemset monet, to byłby to Lotar, <laughs> naprawdę. To jaką on różnicę zrobi w tym składzie, to jest niebywałe. Nigdy bym się nie spodziewał, że akurat to on tak zmieni oblicze tego składu, naprawdę. No, wiem, że to już jest końcówka FIFA, ale jeżeli ktoś jeszcze nie, nie próbował grać, to naprawdę polecam, bo mega przyjemna karta, więc tak, polecam, polecam serdecznie. Ribery. O, czyżby odpowiedź? Niestety, znaczy niestety, na szczęście nie, co ja gadam. To jeszcze nie koniec. Kevin De Bruyne będzie pewnie strzelał z dystansu. Paul Pogba, fantastyczny odbiór, bardzo dobrze. Ale to moment, moment, o, czemu Pogba tam nie podałeś? Ale dobra, Richarlison, to jeszcze nie koniec. Richarlison, dobra, zagrałem do Pogbusińskiego. Cyk, nice. Tam jest Neymar, piękna akcja, czy może jakaś asysta na tysięczne spotkanie? Neymar, Pogba tam był, ale nie tam to podanie miało pójść. Pyk, Neymarito, dobra. Jeśli będzie jakiś karny albo rzut wolny, to na pewno dam to wykorzystać Neymarowi, bo to jest jego, jego dzień, to jest dzisiaj jego dzień. Niedobrze, Mertens, ale Diego Carlos... Kurde, to wpadło, Jezu, ale Diego Carlos tak tu popsuł. Nic nie zrobił, nie? Gość, gość... Mi ten ptak denerwuje, nie? Zamknij mordę. Dobra, do pierwszej połowy remis jeden do jednego. Kurde, nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć. Miałem jeden strzał, jeden celny, co jest ze mną nie tak? Zdejmiemy sobie Dembele, wprowadzimy mm, Ben Yeddera. Wprowadzimy sobie Ben Yeddera. I siup do Neymara, ależ podanie od Lotara. Dobra, let's go. Neymar jakaś asysta, albo nawet bramka, dawaj. To jest twój dzień, pamiętaj, to jest twój dzień. Van Dijk tam się potknął, to może być ta szansa, Richarlison. Nie dobijaj, albo mogłeś dobić jednak. Komu podać, komu podać, komu... Piękne podanie, coś, coś niesamowitego. Klasa. Benek, dawaj, to jest praktycznie jeden na jeden. Van Dijk'a, dasz radę Van Dijk'a. Nie, to nie tylko Van Dijk'a przychodziłeś w tej FIFA, dawaj. Podanie. Ostatnia minuta. Bo to będzie moja akcja, to będzie moja akcja. Nie tu podanie! Messi, zdąż. Dawaj, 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 dawaj. Ostatnia, ostatnia, ostatnia. Nie gwizdź!
Nie, nie ma.
Problemy z Dumą Krakowa, proszę państwa. To jest to. Jest to. Yy, kogo mogę... Nie, Neymara nie chcę zdejmować. Zdejmę Richarlisona, bo i tak nic nie robi totalnie. Niech wejdzie Son. I proszę was, panowie, wygrajmy ten mecz, bo Silver jeden w lipcu. Royce dopiero co wszedł na boisko i to jest gol. To jest gol. No to jest, moi drodzy, to nie jest mój mecz. To nie jest mój mecz. Ale dobra, full focus i... <laughs> Znaczy, nie wiem, czemu go nie pokrył, ale wiecie co? Full focus i... Nie wiem. To jest rip, to jest rip. Jezus Maria. Spalony. Uff, Jezus. Jakby to nie był spalony, to byłby rip. Dobra, ostatnia połowa. Jak ja to przegram, to nie wiem, czy w ogóle będę kończył Champions, szczerze mówiąc, bo nie umiem grać, po prostu nie umiem grać w tę grę. O. I komu mam podać? Komu mam podać? Komu mam podać? Son, lewa, proszę cię. Jasne, że nie.
Co kurwa? Nie, nie, to jest, to jest scam, to jest scam. Nie, w ogóle tam nie podawałem, w ogóle tam nie podawałem. Ostatnia, proszę was panowie, proszę was, Messi, podaj, że tam. Last. Absolutny last, last z lastów. Kosta, ostatnia akcja, go! Lotar, widzę cię, widzę cię, Lotar, widzę cię. Proszę, kur... Jest! Neymar, nie! Co? Gość miał dwa celne strzały, wygrał dwa jeden. Dobry meczyk, no. To też pozdrawiam. Dziękuję, że oglądasz moje filmy, ale nie chcę pamiętać tego meczu, chcę go zapomnieć. Także no, żegnam się z wami, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I do zobaczenia. Pa, pa.